Klub Wielbiciela Święta Konstytucji.
A, więc przyszedłeś. Czy to oznacza, że wreszcie jesteś gotowy poznać tragiczną przeszłość święta Konstytucji? Jeżeli tak, no to podążaj tuż za mną. Już zaraz będziemy. To już tutaj. Chodź. Nasza historia zaczyna się po pierwszym rozbiorze Polski. Tymczasem w Polsce Polacy zaczęli dostrzegać potrzebę zmian w dotychczasowym prawie. Szlachta nadużywała wolności. Liberum veto uniemożliwiało zaprowadzanie reform, a państwo pozostawało y, pod rosyjskim pro- protektoriatem, w którym dominujący wpływ na politykę miał ambasador Katarzyny drugiej. Królem Polski wówczas był Stanisław August Poniatowski, dążący do reform, lecz podporządkowany Cesarstwu Rosyjskiemu oraz jego władczyni Katarzyny drugiej, która oczekiwała, że jej były kochanek, którego postawiła na polski tron, będzie całkowicie od niej zależny. By ratować państwo, zwołano Sejm Czteroletni, trwający od tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Marszałkami byli Stanisław Małachowski i Kazimierz Nestor Sapieha. W dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przy obecności zaledwie niewielkiej części posłów i senatorów uchwalono pierwszą polską konstytucję, jedną z pierwszych na świecie. Szczególną rolę w jej przygotowaniu odegrali Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Hugo Kołłątaj oraz sekretarz monarchy Włoch Scipione Piattoli. Postanowienia konstytucji. Po pierwsze, państwo stało się monarchią konstytucyjną, w której obowiązywała monteskiuszkowska zasada trójpodziału władzy. Władza ustawodawcza była sprawowana przez dwuizbowy Sejm, Izbę Poselską i Senat. Zlikwidowano też liberum veto. Decyzje miały być podejmowane większością głosów. Władza wykonywawcza należała do króla oraz powoływanej przez niego Straży Praw. Władza sądownicza, niezależna od organów władzy ustawodawczej i wykonawczej. Umocnieniu władzy króla miało także służyć zniesienie wolnej elekcji. Ustalono, że po śmierci Stanisława Augusta tron będzie dziedziczny, a na przyszłego władcę państwa wyznaczono elektora saskiego Fryderyka Augusta, wnuka Augusta trzeciego. Lecz część szlachty była przeciwna zmianom konstytucji. Maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku Książę Szczęsny Potocki, Franciszek Ksawery Branicki i Seweryn Rzewuski zwrócili się do Cesarstwa Rosyjskiego o pomoc z przywróceniem dawnych przywilejów oraz wolności szlacheckich.
W maju tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku niemal stutysięczna armia rosyjska wkroczyła w granice Rzeczpospolitej. Przeciwko niej stanęło około sześćdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy, spośród których wielu nie brało nigdy udziału w walce. Mimo przewagi Rosji, polskie siły odniosły pojedyncze zwycięstwa. Sukcesy te nie mogły jednak zahamować postępów rosyjskiej armii. Gdy caryca Katarzyna zagroziła mu rozbiorem Polski, król rozkazał przerwania działań wojennych i poparł Targowiczan. W efekcie reformy upadły. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku nastąpił drugi rozbiór, a dwa lata później trzeci i ostateczny. Polska zniknęła z mapy Europy na długie sto dwadzieścia trzy lata. Chociaż Konstytucja trzeciego maja nigdy w pełni nie weszła w życie, to miała bardzo wielkie znaczenie dla polskiego narodu. I aż do dziś wspominamy ją z dumą i szacunkiem.